Dzień dobry. Jeśli chciałbyś sprawdzić mój nowy film na drugim kanale, to znajdziesz do niego link w opisie. Pozdróweczki.
Kurwa! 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 Kurwa!
Gale. Zaraz, czekaj, tak?
Za BS-em na.
Ale
Ale jestem wkurwiony!
Kład. Dwóch B, dwóch B. Trzech, trzech. Jeszcze kład.
Main dwa osoby tutaj jest. Walę go, no spokojnie! Skurwysyn! No kurwę! Jebana!
Casedrop.eu. Wejdź w pierwszy link w opisie i otwórz darmową skrzynkę. Nowy system losowania, lepszy drop już teraz. Wygraj, ulepszaj skiny i pomnażaj swój ekwipunek. Wypłacaj swoje skiny natychmiastowo na konto Steam. Codziennie możesz odebrać bonus nawet 100 zł. Casedrop.eu. Otwórz skrzynki za PSC, SMS lub przelew.
Klapa może się w każdym momencie otworzyć.
Aha, nie, no spokojnie.
A zahamuj Felipe teraz mocno. Powiem. No.
Ała! Czemu?
A na rok? Chłopie. To? To mi na 2 tygodnie starczy papieru toaletowego. U mnie rolka dziennie idzie. Jak nie dwie. W domu zawsze się wszyscy zastanawiali, o co chodzi z tym papierem toaletowym, że on tak schodzi. <laughs> Ja skromny jestem.
Skromny, ale
O kurwa! Ale się wyjebałem! Ja pierdolę. Na co?
Ale telefon do nagrywania? Uwaga. Gotowy.
Grande Casino.
Jebany Spadino.
Powinno wystarczyć, dzięki.
No i chuj, i tyle ze współpracy reklamowej.
No to wojna!
No.
Tak.
Giera, nie?
Wszystko się posypało, jebnie, jedź, koniec! A panuwa wyszła.
A to widzieliście? Co to jest?
Od razu się rzucają, nie?
No tak, ale ja idę cały czas włączonym tym, wiesz, namierzaniem.
No, wykrywaniem ludzi.
Wykrywaniem, no.
A! Kurwa!
Ale się przestraszyłem. Ja pierdzielę. Podskoczyłem na krzesie, ty. No.
Dobrze, w tempo. 200 IQ, co?
W sumie wódek patrzenie w ścianę.
Nie chcę, żeby mi lufa wystawała. Mam długą lufę.
Mały jest, ale lufa ma długą.
Ale dobre rady są od coacha Bartosza. Co? Kurwys!
Ale tego to mi się kurwa nie Że on ci tam spali.
Co?
Ale ci skurwysyna rzucił takiego.
A może on nie trafił do maina, ty?
Macie smoka na bombę. Tak, łącznik był. I dżungla jeden.
Smokuj.
Widziałeś dżunglę, Izak. Komin do prawej.
I Tetris.
Jest problem.
Kurwa, traf tą bombę, czerwony kabel odcina.
Kurwa no.
Czy pani sekret ten wystać chce? Czy pani puszcza się ta podoba? Trochę na pewno założę się. Czy pani puszcza się ta podoba? Czy pani sekret...